P dwadzieścia cztery kropka P L. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
Wtorkowy protest rolników, który miał miejsce na drogach powiatu sanockiego, spotkał się z dużym zainteresowaniem. O podsumowanie wspomnianego wydarzenia poprosiliśmy głównych organizatorów.
Nazywam się Tadeusz Rolnik, jestem z Niebieszan, prowadzę gospodarstwo ekologiczne. W każdym razie spotkaliśmy się dzisiaj rolnicy, cała po prostu też brać leśna, łowcza i teraz łączymy siły. Dzisiaj się zaczęło, ale to się nie kończy, dlatego że tego nie możemy po prostu już jak gdyby zatrzymać, bo za chwilę zaczną się prace polowe i to mogłoby to spełznąć na niczym. Natomiast to, co się wydarzyło w Polsce w tym ostatnim czasie, to przeszło wszelkie jakiekolwiek w ogóle granice. I teraz jest jedna rzecz. Zablokowaliśmy w Sejmie parę lat temu G M O. Ja mam tylko jedno marzenie i jeden postulat. Trzeba to zboże, które przyjechało z, z zagranicy, zbadać pod kątem właśnie genetycznie modyfikowanych organizmów. Jeśli się okaże, to każdy podmiot, który sprowadził, grozi mu pięć milionów kary. I w ten sposób wychodzimy na drogę prawną. Nie zatrzymamy tego w żaden sposób transportu, które przyjechało ponad dziesięć milionów ton. Mamy, ja, mo, moja propozycja jest taka, kupujmy prosto u rolnika, dlatego że tym możemy pominąć po prostu cały ten po prostu detal. Rolnik może tylko na tym, konsument może tylko na tym skorzystać. Apel do konsumentów. Prosto u rolnika. Jest ustawa, która do, pozwala do kwoty wolnej od podatku do stu tysięcy i możemy to robić wszystko legalnie.
Nareszcie zrobiliśmy coś dobrego dla samych siebie, bez proszenia się o rządy, jakiekolwiek one nie były. I poprzedni rząd, i ten. Nie chodzi o krytykę ich, tylko o lenistwo i niechęć do tego, żeby pomagać ludziom, którzy na codzienny, na codziennie na stół nam podają chleb i inne artykuły żywnościowe. I trzeba pilnować, żeby mieć coś swojego, a nie napychać się chemią z zagranicy. Może im nie szkodzi, ale nam to szkodzi. My nie potrzebujemy takiego chłamu, żeby nam ktoś podsuwał pod nos. I, i te wszystkie takie zabiegi, takie oszukańcze i tak dalej. Jest troszkę sprzętu już więcej w naszej gospodarce się pokazało rolnej i widać, że ten sprzęt zaczął być dobrze wykorzystywany i ludzie dają sobie radę. P G R-y zostały wymordowane. Trudno, niech sobie tam już te czasy minęły, ale teraz trzeba umożliwić tym, którzy chcą tu zostać, dalsze działanie, a nie żeby wszyscy stąd uciekali. Zostaną tylko same jastrzębie i to wszystko.
Ja chciałem zaapelować do wszystkich Polaków. Drodzy rodacy, nie gniewajcie się na nas, gdy protestujemy. My protestujemy, bo walczymy o dobro nie tylko nasze, ale o dobro wszystkich mieszkańców, dlatego że żywność, którą produkujemy w Polsce, wystarczy, tej żywności, którą produkujemy w Polsce, wystarczy dla nas i jeszcze możemy ją eksportować. Jest to bardzo dobrej jakości żywność. Nie musimy znikąd kupować, a żywność, która napływa do nas, jest bardzo złej jakości i nam szkodzi. Dlatego chcemy w jakiś sposób zwrócić na to uwagę, bo wszyscy pozostają głusi na te problemy. Jednym pociągnięciem można to zatrzymać, tylko trzeba po prostu jedności w Parlamencie Europejskim, żeby wszyscy posłowie z wszystkich opcji powiedzieli nie, dość i będzie dobrze. I nie będziemy musieli protestować.
Jeszcze jest jedna rzecz, którą chciałem właśnie zauważyć. Dziś jest informacja, że Ukraińcy po drugiej stronie mają blokować granice. Ja chciałem tylko zauważyć, że Polska jest samowystarczalna. Jesteśmy najbogatszym krajem w Europie. Zadbajmy tylko o nasze dobra, które mamy pod ziemią, a żywności mamy ponad, ponad stan.
Pan, pan jeszcze?
Ja jeśli mogę, ja chciałbym podsumować dzisiejszy dzień.
Tak, oczywiście.
To był nasz chyba, podejrzewam, pierwszy protest. Nie wiemy, ile, jak długo to będzie trwało. By, byliśmy tutaj właśnie wspólnie jako inicjatorami tego protestu. Jesteśmy bardzo e, pozytywnie nastawieni z racji tego, że tyle młodych ludzi się zaangażowało w to, że mieliśmy wsparcie z przedsiębior- przedsiębiorców, tak zwanych zulowców, myśliwych, którzy widzą też zagrożenia dla swojej hobby i profesji, którą to wykonują. I to jest po prostu potrzebne, to musi być harmonia, która zgrywa wszystko. Bo to jest, to tak można powiedzieć, od rolnika po stół to się wszystko w jednym kole odbywa. I będziemy apelować do rolników, żeby się dalej angażować. Bardzo jesteśmy wdzięczni i podzięk- chcę gorąco podziękować tym wszystkim rolnikom, którzy przyjechali. A było nas ponad sto dwadzieścia ciągników było, bo liczyliśmy ciągniki same tylko, nie licząc e, chyba ze sto myśliwych i zulowców samochodami, co byli. Jesteśmy pod wrażeniem, czapki z głów dla ludzi. E, Apel jeszcze do Polaków: Polsko, obudź się, jak się nie obronimy, nikt nas nie obroni. Wszystkiego dobrego.
Ja chciałem tylko jeszcze, chciałem tylko jeszcze dodać jedną rzecz, że konsumenci powinni też mieć prawo zaopatrywać się po prostu w y, zwierzynę, y, prawda, łowną i tam powinny być normalnie w każdym powiecie sklepy i, y, i, i możliwość zakupu po prostu tej dziczyzny, tak jak jest to po prostu na zachodzie. Na zachodzie każdy konsument może przyjechać sobie do koła łowieckiego i zakupić legalnie sobie po prostu mięso. I o to będziemy też postulować.
Bardzo bym prosił też o pana wypowiedź.
Drodzy Państwo, Sami wiecie, że naszą przyszłością są dzieci i młodzież. Jeżeli myśliwi nie mogą swoich dzieci, swoich wnuków brać na polowania, bo odgórnie komuś wydaje się, że to jest coś złego, to próbujemy pokazać, że są w błędzie, bo, bo nasze dzieci, nasze, na, nasi następcy muszą już teraz próbować widzieć i żyć tym naszym życiem, bo to jest wszystko dla nas. Czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Darz bór.
Daszbur.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo za e, wszystkim, za bezpieczeństwo przede wszystkim, a i za liczne przybycie. Cóż, a rzecznik nasz jest tutaj, proszę pana, po lewej stronie. <laughs> Tu do pana rzecznika proszę, to on, a tak, no to fajnie.
Już rozmawialiśmy przed chwilką.
A my ogólnie dziękujemy za, e, jakie to media?
Esanok i T V Polska.
Fajnie, panie, e, za rzetelne, za rzetelne przesłanie.
Dziękuję bardzo.
Również.
Pan też by coś parę słów.
Ja chciałem podziękować wszystkim uczestnikom zgromadzenia. Odbyło się wszystko bezpiecznie, szczęśliwie. Wszyscy wracamy do domów i czekamy na efekty.
Tak jest.
No, nie wiem, czy <laughs> następnym razem nie spotkamy się jeszcze większej sile, jeszcze większej ilości nas wszystkich, prawda?
Na pewno. Mhm. A jak w ogóle zachowała się policja? Wspierała was?
Tak, bardzo fajnie się zachowała policja, bardzo elegancko. Po prostu nam pomagano. Nie, że szkodzono, tylko pomagano. Też bym z tego miejsca chciał podziękować panu komendantowi, panu naczelnikowi, wszystkim policjantom, pani ze sta- z Urzędu Miasta, ze starostwa, które się zajmuje tymi wszystkimi imprezami. Także bardzo dziękuję wszystkim jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
P dwadzieścia cztery kropka P L. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.